To jest ten minus jej wieku.
To jak pani robi ćwiczenia i szliśmy z Rumi do Wejherowa. Jest
Jaka cisza, jaka cisza. <laughs> No, najbardziej Sandra zadowolona, wszyscy zadowoleni. Proszę bardzo, Tymon też. <clears throat> Pomimo tego śniegu, pomimo tego mrozu, bo jest dzisiaj w lesie rzeczywiście -1 stopień, to jest i tak bardzo fajna, miła, ciepła atmosfera. Także ludzie bardzo zadowoleni. A tak wygląda las właśnie dzisiaj. Słuchajcie, normalnie bajeczne sceny, także warto pójść nawet po południu sobie pospacerować w lesie, bo jest coś pięknego.